Gdzieś bardzo, bardzo daleko wędrował ktoś, na kogo czeka każde dziecko. Kto to taki? Tak, tak, to Święty Mikołaj. Jasiu, ależ tu widoki. Witam cię i wracam już do domu coś ugotować. A to mój pomocnik, Pan Gracy. Do nogi bankaci. choć przyjacielu, bo jestem bardzo głodny. Jasiu, zaraz coś upichcimy. hmm, co my to jeszcze mamy? Hmm. Ach, ty, Elfie łakącuszko. A co to? A, nowy numer wieści mikołajowych. Jasiu? O, a co to? Cały artykuł o tobie w naszej gazecie, a twoje zdjęcie na pierwszej stronie. Niesamowite. Zobaczmy, co o tobie piszą. Ach, tak. Wiem, że jesteś cudownym dzieckiem. A tutaj twoje zdjęcie. A, pamiętam, pamiętam! To ten rozkoszny, mały Urwis. Napisali też, że podobno czasami nie sprzątasz zabawek. Czy to prawda? Poprawisz się? Na pewno, a ja skończę gotowanie. Włączę moją muzyczkę i do roboty. co jeszcze napisali w wieściach mikołajowych. Może coś o mnie? No? Zobaczmy. O, są i zwycięzcy konkursu na najbardziej kochających ciebie bliskich. Poznajesz? Mamusia i tatuś. Oraz rodzinka. Och, jak oni cię kochają. Pamiętaj, aby po filmie ich przytulić. I powiedzieć, że też ich bardzo kochasz. Dobrze, chodźmy już do salonu zobaczyć, co mamy w mojej księdze na twój temat. Wezmę tylko moje kakao i idziemy. Zaraz, zaraz. Gdzieś tu była księga naszym gościu, I gdzie. O! Czy to właśnie tego szukam? Zobacz. O, przecież to są zdjęcia z mojego dzieciństwa. <laughs> Ale o tym może innym razem. Jasiu, zaraz coś na to poradzimy. To moja biblioteka. Tu każdy ma swoją księgę. Zobaczmy Twoją. Zerknijmy, co my tu o tobie mamy. Jasiu, masz już sześć lat. Podobno bardzo lubisz oglądać bajki. Chciałbym Cię pochwalić za to, że super grasz w piłkę. Wiem też, że pomagałeś rodzicom. Widzę jeszcze takie specjalne zalecenie dla Ciebie. Myj zęby przed spaniem. Dobrze, a teraz zobaczmy, czy jesteś na mojej liście grzecznych dzieci. Jest zdjęcie, choć nie widzę cię na liście grzecznych dzieci. Musisz zacząć bardziej się starać. Dasz sobie radę. O, to twój list do mnie. Postaramy się coś z tym zrobić. Na pewno się ucieszysz. Zobaczmy, co tam jeszcze w księdze mamy napis. O, oh, a co to za dym, tym? Hmm, czyżby to były moje pierniczki? Wszystko stracone, zobaczmy. Aj, nie, nie, nie. Aj, nie, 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 nie. To się porobiło. No, nie wiem, z tym będzie. Chyba jednak kiepski ze mnie kucharz. Może zrobię to, co potrafię najlepiej. Zacznę rozłożyć prezenty. Tak. Eee. Dobrze, czas ruszać. O, kochane elwy. Gotowi na podróż? A, idealnie. A teraz uruchomimy moje sanie. Aha. No dobrze, to już najwyższy czas na podróż dookoła świata. Prezenty zapakowane, tylko przydałby się jeszcze jakiś prowiant. Kochane elfy, Jasiu? Nie widzieliście może gdzieś mojego słoja z ciasteczkami? Ach, no tak, coś widziałem, jak znikały ze stolika. Dobrze, sprawdzę jeszcze tylko, gdzie mam lecieć z prezentami. Hmm, zaraz, zaraz. O, to tutaj mieszkasz, prawda? Teraz to już na pewno do ciebie trafię. Ruszajmy. Cała naprzód, Jasiu, zaraz, zaraz, czy ja wszystko wziąłem? O, zapomniałem o twoim prezencie. Spokojnie, coś na to poradzimy. Mam na to sposób. O, proszę, proszę Wszystkie brakujące prezenty do mnie. Szybko szybko? Ach, chyba wszyscy dobrze. prezenty spakowane, ale coś bym przegoził, a? O, a co to? Pasażer na gapę. jestem uratowany. Ha, ha, bez ołócznika. Pa, pa. This is the season to be jolly.